Uzasadnienie sądu pierwszej instancji skazującego pana na trzynaście lat więzienia zaczynało się od podania historii ataków terrorystycznych na świecie, w, w Europie.
Mhm, mhm.
I pana nazwisko skojarzono z Breivikiem, z atakiem na World Trade Center oraz, zdaje się, z Timothy McVeighem i Oklahoma City.
Kiedyś widziałem ten, ten, to zdjęcie. W internecie jest dostępne, więc nie mam z tym problemu.
A wie pan, jakiego ładunku tam użyto?
Tak, amfo.
Amfo.
Mhm.
To jest ten sam ładunek, który według zarzutów, nie?
Nie do końca ten sam. Mhm. Ale mm, miał być zastosowany nieco mocniejszy. No.
Więcej miało być niż
Nie, miał być jeszcze zastosowany dodatkowy pył aluminiowy.
co wzmacniało siłę wybuchu.
Tak, tak, to by wzmacniało.
Ponad cztery lata temu krakowska prokuratura poinformowała o aresztowaniu groźnego terrorysty. czterdziestopięcioletni wówczas doktor chemii według zarzutów chciał wysadzić w powietrze polski Sejm. W myśl komunikatu udaremniła to akcja Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jej funkcjonariusze, udając spiskowców, zdobyli zaufanie Brunona Kwietnia.
Z całą odpowiedzialnością może, mogę podkreślić, że zagrożenie było realne.
Kierował się względami narodowościowymi, nacjonalistycznymi, ksenofobicznymi i antysemickimi.
To wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy rozmawialiśmy, to były trzy osoby, na temat sytuacji politycznej w kraju i zażartowałem sobie, że no, najlepiej byłoby z tą hołotą na wiejs-, na Wiejskiej skończyć w ten sposób, że przydałoby się wysadzić Sejm na Wiejskiej. I zarówno ja, jak i świadkowie twierdzą, że był to głupi żart, nic więcej. Wszyscy w troje tak w sądzie zeznaliśmy. Natomiast niestety A B W widać nie zna się na żartach.
Pan miał wypadek w młodości związany z materiałami wybuchowymi.
No ja miałem wypadek młodości w wieku piętnastu lat. W osiemdziesiątym drugim roku. Tak.
Co się stało?
No, wybuchła mi taka mieszanka pirotechniczna w rękach. Miałem problemy też ze wzrokiem, bo byłem leczony w Katowicach w klinice okulistycznej. Miałem operację na y, zaćmę pourazową. <clears throat> No i leczyłem się przez rok.
Nie odciągnęło pana wy, wy, wypadek czy obrażenia, jakie pan odniósł w młodości?
Yy, nie, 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 nie.
A niby dlaczego?
Skąd takie...
No nie wiem. Tacy ludzie widać są, rodzą się i żyją. Niestety są prześladowani przez nasz system. Nie tylko wymiar sprawiedliwości, ale no, całą naszą w cudzysłowie elitę polityczną. Widzą w takich ludziach tylko i wyłącznie zagrożenie, a nie potencjalnych patriotów, którzy ewentualnie w razie jakiegoś konfliktu zbrojnego mogą, mogą podjąć jakąś działalność dywersyjną na, kończ, na, na, na niekorzyść nieprzyjaciela. Na nich jesteśmy tylko pasożytami, których należy tępić.
Czy jak rozumiem, takie były pana, nazwijmy to, nie wiem, pobudki zainteresowań, że chciał pan się przygotowywać do ewentualnego przyszłego konfliktu zbrojnego, żeby stanąć w obronie ojczyzny?
Patriotyczne. Również, również, również.
Czyli pan faktycznie nie chciał wysadzić tego Sejmu?
Nie podjąłem żadnych czynności zmierzających ku tego rodzaju przestępstwu, co jest warunkiem zamiaru, czy jest warunkiem przestępstwa, popełnienia przestępstwa. Bo zamiar
Mówimy o odpowiedzialności karnej i tym się zajmuje sąd, a ja dziennikarsko pytam, czy chciałby pan wysadzić Sejm Rzeczpospolitej Polskiej w powietrze?
karnej, tak. Mhm. Ech. Nie miałem takiego zamiaru. Tak odpowiem na to pytanie. Ja myślę, że jest wiele osób, które też nie odpowie wprost panu na to pytanie, bo nie ma takiej potrzeby.
Według pana był pan namawiany przez...
Byłem namawiany do czynności, które mają na celu zrealizowanie tego pomysłu. Zrobiłem to tylko dlatego, że po rozmowie z informatorem Maciejem, on mnie wyraźnie do tego namawiał, żebym werbował ludzi do tego zamachu. Powiedziałem mu wprost, że mogę się zapytać dwóch studentów, którzy są aktywni na moich wykładach z materiałów wybuchowych, o to, czy nie byliby ewentualnie zainteresowani tego rodzaju udziałem. I to wszystko. Taką rozmowę odbyłem z jednym i drugim. Nie wyrazili ci studenci zgody na udział w tym zamachu. No ale pani sędzia w pierwszej instancji skazała mnie dwa razy po osiem lat za tego rodzaju rozmowy, co wydaje mi się trochę wygórowaną karą.
Czy po tym, jak się pojawia według pana informator A B W, później się pojawiają y, ludzie, którzy twierdzą, że tworzą organizację zbrojną?
Organizacje, oni mieli się wywodzić z organizacji skrajnie prawicowej. Najprawdopodobniej to była organizacja Krew i Honor, tak się podawali, za członków tej organizacji, którzy są zainteresowani realizacją yy, zamachu na Sejm. Miałem dla nich przeprowadzić wykłady z materiałów wybuchowych, na co się zgodziłem, na wykłady teoretyczne się zgodziłem, natomiast nie zgodziłem się na wykłady to, yy, praktyczne, bo yy, nie miałem koncesji ani pozwolenia na to, żeby Robić eksperymenty wybuchowe z materiałami wybuchowymi.
Ale nic nie zrobił pan dla nich jakiegoś eksperymentu?
Szkolenia wybuchowego zrobiłem, ale to jest na wyraźne zamówienie agentów. Ja mówiłem, że nie mam do tego uprawnień, nie mam na to zgody i zresztą sąd apelacyjny wziął to pod uwagę i powiedział, że nie wolno mnie za to skazać.
Czyli, jak rozumiem, e, agenci poprosili pana o przeprowadzenie pokazu, pan go przeprowadził.
Który miał być, jakby zaznajomić tą grupę tych całych spiskowców z, z posługiwaniem się materiałami wybuchowymi, z wytwarzaniem mieszanin wybuchowych, z uzbrajeniem ładunków, no i z odpaleniem tego, tego ładunku. Więc miałoby to być przygotowanie tej całej grupy do realizacji tego zamachu na Sejm. I na to się zgodziłem. Na to się zgodziłem. Ale ja tam od początku, jeszcze nawet w rozmowie z informatorem Maciejem oraz później z agentami, mówiłem, że chcę się wycofać z tego całego zamachu na Sejm. Jest to udokumentowane w mailach do Macieja. Zresztą później w mailu do funkcjonariusza, który tam podawał się za jakiegoś Kamila X Y Z w mailu, też napisałem, że się wycofuję z zamachu, natomiast niestety sąd to nie uwzględnił.
Dlaczego pan chciał się wycofać? Dlatego, że zaczął pan podejrzewać, że to jednak są agenci A B W, czy dlatego, że pan się przestraszył skutków realizacji, nazwijmy to pana słowami, swoich żartów?
Jedno i drugie. Ja to tam pisałem zresztą w mailu, że pytałem się, czy, czy jesteście z policji. To jest raz. Natomiast druga sprawa, no również dlatego, że przerażały mnie również konsekwencje i no, skala, skala zniszczeń. Więc yy, to wcale nie jest takie proste. Prawda? Wziąć na siebie brzemię odpowiedzialności za taki czyn.
Czy ja dobrze pamiętam, że u pana znaleziono, a przynajmniej miał pan to w zarzucie około pół kilograma, może trochę więcej niż pół materiałów wybuchowych?
Mm, tak, to znaczy znaleziono heksogen, który miał być przeznaczony na zamówienie agentów do wysadzenia pomnika martyrologii żydowskiej w Białymstoku. To jest na wyraźne zamówienie agentów, to był ich pomysł.
Część świadków e, też e, mówiła o pana przekonaniu, że bliska jest rewolucja albo że trzeba zmienić rząd rewolucyjnie.
Ja mówiłem w sądzie, że powstawały różne pomysły niekonwencjonalne rozwiązania sytuacji politycznej. Właśnie no, nawiązuję tutaj do tych przekonań o konieczności rewolucji w kraju, no ale to były tylko takie rozważania hipotetyczne. To też nie widzę powodu, żeby podjąć działalności operacyjne przez służby specjalne. Jeżeli ktoś mówi tylko w ten sposób, że wypadałoby, żeby w końcu była jakaś rewolucja w tym kraju, to nie jest również powód na to, żeby takie działania operacyjne przez służby specjalne były podjęte w mojej sprawie. Ja uważam, że to nie było przestępstwo. Poglądy wolno mieć w tym kraju, tak mi się wydaje. No ale teraz po tej po rozprawie w sądzie apelacyjnym uważam, że no, wolność yy, słowa jest zagrożona.
Czy te wszystkie pomysły prezentowane jako pańskie, czyli kupno tego Scotta, samochodu opancerzonego, wyładowanie go saletrą amonową zmieszaną ładunkiem wybu- wybuchowym, ponacinanie burt, żeby eksplozja szła na boki, a nie do góry.
Mhm. No. Tak, tak, tak. Mhm.
Czy to były pańskie żarty, rozważania teoretyczne, czy pomysł A B W?
Nie, to były, to były już później deklarowane szczegóły, kiedy pojawił się informator Maciej w maju dwa tysiące jedenastym tego rodzaju pomysł został, jakby to powiedzieć, rozszerzony. Zacząłem myśleć bardziej poważnie na temat tego, jak taki ewentualny zamach mógłby zostać przeprowadzony. Natomiast do momentu, kiedy on się yy, yy, pojawił, nie było takich pomysłów, był tylko wyłącznie żart, nic więcej.
Żart o wysadzeniu Sejmu w powietrze.
No, no wysadzeniu, no, nic więcej.
Tydzień temu, tuż przed świętami Wielkiej Nocy, kiedy Brunon Kwiecień czekał na wyrok sądu apelacyjnego, wezwano go do prokuratury w innej wstrząsającej sprawie. Media ujawniły, że przesłuchanie dotyczyło śmierci krakowskiej studentki. osiemnaście lat temu wyłowiono z Wisły skórę kobiety ściągniętą z ciała, a potem inne szczątki. Do tej pory nie odnaleziono sprawcy makabrycznej zbrodni.
Dookoła pana to nie jest jedyna sprawa. Zostaje pan przesłuchany w sprawie zabójstwa studentki Katarzyny Z, której fragmenty ciała wyłowiono z Wisły.
Mhm. Mhm. Której nigdy, tak, której nigdy na oczy nie widziałem.
Nie wiem w ogóle,
Znaczy sprawa jest taka, że z tego co tak, nie mogę za dużo mówić, bo tam jest prowadzone śledztwo. Natomiast y, z tego, co się mniej więcej dowiedziałem od pro, y, prokuratora, który prowadzi y, to śledztwo, y, miałem w cudzysłowie przyjemność spotkać osobę, pracownika naukowego z Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Właśnie o tą osobę chodzi przede wszystkim. Natomiast no, nie podoba mi się to, że zrobiono wielkie halo w mediach, że, że mogę mieć cokolwiek z tym wspólnego, bo jestem przesłuchiwany Jako świadek tylko i wyłącznie. No mam nadzieję, że tylko i wyłącznie.
Powiedziałby pan o nim, że to jest psychopata zdolny do takiego sposobu zabicia.
Nie wiem, ja... Wie pan co? I powiedziałem, że nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę, żeby on to zrobił, mimo wszystko. Ja tam jakoś niespecjalnie mam powody do tego, żeby go jakoś chronić, ale ja mówiłem prokuratorowi, że ja nie wierzę, żeby on to zrobił. Bo mi się to nie, nie, wydaje niewyobrażalne. No. Jak można kogoś obedrzeć ze skóry?
Kolejna szokująca sprawa związana z osobą Brunona Kwietnia. Pięć lat temu w lesie znaleziono zwłoki. Dopiero po siedmiu miesiącach, już po aresztowaniu Brunona Kwietnia, odkryto, że zamordowaną była jego teściowa.
Czy pan jest typowany jako, z tego co pan się orientuje, jako sprawca zabójstwa swojej teściowej?
Znaczy przykre jest dla mnie to, że yy, po trzech miesiącach od mojego aresztowania, to było już w dwa tysiące trzynastym roku, yy, pojawiło się w mediach informacja, że ja jestem podejrzany o zabójstwo mojej teściowej. Ja nigdy nie byłem podejrzany. Byłem tylko i wyłącznie świadkiem.
Bo znika teściowa, a państwo po kilku miesiącach...
Znika, miała wyjechać do rodziny za granicę, bo miała problemy finansowe, zadłużyła się gdzieś, tyle to wiem.
Uh-huh. Uh-huh.
I wyjechała na ten czas, miała się odezwać, nie odzywała się przez dziesięć miesięcy, było to dla mnie już podejrzane, ale wydawało mi się, że powinna się odezwać na święta Bożego Narodzenia.
Czemu pan albo tym bardziej y, pana żona nie zawiadomiliście policji, że no, ta teściowa zniknęła?
Mhm. Ona <clears throat> w przeszłości również potrafiła zniknąć na parę miesięcy i nie odzywać się. Po czym wracała i było wszystko w porządku.
Czyli patrząc na to, nie było tak długa nieobecność dla pana, dla żony nie było, nie było podejrzane?
Więc podejrzane? Nie, nie, nie. Teściowa miała swoje tam odskoki, była osobą ekscentryczną.
Znaleziono krew teściowej w pana samochodzie. Że tą krew też tej teściowej znaleziono u niej w domu, a ciało jakieś trzydzieści kilometrów od jej domu w każdym razie.
Ja złożyłem w czasie wyjaśnień yy, trzy prawdopodobne czy cztery prawdopodobne możliwości, w jaki sposób ta krew mogła się znaleźć w moim samochodzie. Zawsze ktoś mógł otworzyć i zostawić yy, tą krew gdzieś tam, no nie wiem, w środku, prawda, samochodu. Yy, to jest jeden sposób. Na ten drugi sposób yy, woziłem teściową samochodem, no często, no w miarę często, żywą. A wiem, że czasem miała problemy, miała samoistne krwotoki z nosa. Po prostu spontaniczne. No, czasem jej krew z nosa leciała. Mogła pobrudzić trochę tapicerkę krwią. I innym razem wiem, że dwa razy poprosiłem ją o wysprzątanie samochodu, a ponieważ woziłem różne rzeczy, bagnety na giełdy militarów, różne ostre rzeczy, przedmioty, narzędzia do ogródka na działce, tam gdzie teściowa mieszkała, <clears throat> w Wieliczce. I więc teoretycznie mogła się również skaleczyć.
Czy wie pan, kto zamordował pana teściową?
No, chciałbym to wiedzieć. Na pewno nie ja.
Jak pana rodzina odbiera tą całą sytuację?
Nie wiem, nie mam kontaktu z moją rodziną, mam kontakty przez moją żonę, ale to takie wyrywkowe tylko.
A z żoną chce pan o tym mówić, czy może
A, no, ja myślę, że bardziej to dotyka moją żonę niż mnie to wszystko, no więc... No, ale co zrobić? No, przykre to wszystko jest.
widzi pan przed sobą przyszłość?
To znaczy, powiem tak, że uważam, że nie zasłużyłem sobie na taki wymiar kary, jaki dostałem, nawet te dziewięć lat więzienia. Cokolwiek o tym myśleć.